Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do was z kolejnym odcinkiem z serii Minecraft Dungeons. Otóż w poprzednim odcinku w końcu pokonaliśmy głównego bossa i wszystkie główne misje mamy już ukończone. I została nam jeszcze jedna poboczna misja i ona się nazywa Dolne Sale. Ją głównie było można odblokować w wyzwaniu salę wyniosłego bloku i ja to zrobiłem poza odcinkiem, ale mogę wam pokazać, gdzie konkretnie ta misja była ukryta, bo jest to zaraz na początku tej misji. A pokażę wam to z tego względu, że może kogoś to interesuje, może ktoś będzie grał lub jest w trakcie przechodzenia tego Minecrafta, więc pokażę wam, gdzie to konkretnie było. Tutaj trzeba kilka potworków zabić tak, żeby nas tutaj przypadkiem nie zabiły lub po prostu żeby nam one tutaj nie przeszkadzały, więc możemy je tutaj na szybko załatwić. Dokładnie tak. I tutaj jak zejdziemy właśnie na dół po tych schodach, to trzeba kliknąć na tarczę, dokładnie na tą tarczę. Nie wiem, zawsze mi pokazuje, że to ta tarcza, więc chyba o to chodzi, bo na tą drugą nie można kliknąć. I tutaj właśnie, gdzie jest ten stolik, była mapa z tą właśnie nową misją, do której właśnie idziemy. Jako ciekawostkę powiem wam, że przypadkiem się dowiedziałem, że tutaj jeszcze można odkryć jeszcze jedną tajną misję, która w ogóle nie jest pokazana, że ona tutaj się znajduje, bo to jest tak naprawdę ukryte i warto byłoby to tak naprawdę przejść na odcinku, więc mimo wszystko jeszcze na pewno jeden odcinek się pojawi przed przerwą od tej serii, więc dobrze, bo ta seria cały czas nam tutaj się przedłuża. Zadanie mamy wejść do piwnicy. Co leży poniżej? Czy tam przypadkiem nie powinien być znak zapytania? Co leży poniżej? Tutaj mamy... Aha, ostatnio źle coś kliknąłem i odkryłem, że pod tabem mam mapkę. Konkretnie tak ona wygląda i mi pokazuje, gdzie jestem i tutaj cały czas mogę sterować. Chyba walczyć też mogę, jak tą mapkę mam włączoną. Co powiem, że to naprawdę bardzo ułatwia granie niż wchodzenie do ogólnej mapy pod M, no bo zobaczcie, potworki mnie wtedy atakują, więc tak naprawdę to trochę irytowało, główna mapa, a ta poboczna pod tabem, to powiem, że to niezłe ułatwienie. Szkoda, że dopiero to odkryłem pod koniec tutaj tych wszystkich misji. No trudno się mówi, żyje się dalej. To można wejść, bo to się świeci. Może to jest jakiś piecyk. Okej, włączmy sobie mapkę. Tak, i mogę ich tutaj normalnie atakować. Ta mapka naprawdę jest poręczna. Mamy nowy poziom, który 32. Tam na dole mam pod serduszkiem pokazane.
Ta mapka już trochę mnie <laughs> kuje w oczy, bo zlewa mi się ze wszystkim. Tutaj chodźcie dziady, wy jedne wredne oszołomy. Ciebie też tutaj widać. Dawaj mi żyćko, bo zaraz coś mi tu ugryzie i zje. Musiałbym sobie przypomnieć, co robił mi ten amulet z artefaktów. To była chyba jakaś obronna. <laughs> Już nie pamiętam. Weźmy tutaj, użyjmy to. Aha, to była chyba chwilowa obronna, że nie dostaję żadnych obrażeń czy coś w ten deseń. O, chodźmy tutaj, użyjemy sobie duszę. Uuu, czy ja miałem kiedyś wcześniej taki młot? Nie przypominam sobie. On dość fajnie się prezentuje. Czekam, jak w końcu dodadzą je do Minecrafta. Dobra, zobaczmy mapkę. Wygląda tak... O, co to było? Jakoś mi breakdance'a tańczył. Chyba trzeba iść w tą stronę. Tylko żyćko mi dość mocno spada. Tam mamy na pewno portal do przejścia. Może tam będą jakieś lochy. Albo ta piwnica, którą mamy tutaj w zadaniu. Na pewno wszystko jest odkryte. Tam coś zostawiłem, ale wątpię, żeby tam coś sensownego było. Więc możemy przejść do teleporta. Odkryj piwnicę. Czyli tutaj mamy właśnie piwnicę. Tam na dole coś się świeci? Tak. Na mapce to wygląda, jakby tam było kolejne wejście. Te pająki tak z dupy znikąd się pojawiły. Co to ma oznaczać? O, przez ścianę go jak wziąłem mocno. Spokojnie, spokojnie. Na razie nie chcę iść do tamtych drzwi, ponieważ... Uuu, znów jakaś nowa rzecz. Nie chcę iść do tamtych drzwi, ponieważ chcę najpierw wszystko stąd zwiedzić. Czy przypadkiem jak nie pokonaliśmy głównego bossa, to chyba tam była jakaś informacja, że są nowe przedmioty? Nie wiem teraz, czy dobrze pamiętam. O, jest skrzyneczka, tylko szkoda, że zwykła, pewnie emeraldy tutaj będą tak standardowo. Co mnie bije? A te głupie badziągi mnie zatruły? To raczej to mnie tak dziabie. Po 2 HP co sekundę, albo nawet co szybciej. Tutaj jesteście. No teraz to co... O, ale mnie dziabnął. Teraz te, co się pojawiają, mają animację tego, nie wiem, pojawiania się Endermana. Naprawdę to mnie zabije? Dawaj mi ochronę, dawaj mi żyćko. Dobra, jakoś się udało. Jakie silne te dziady są. Ile efektów tam podostawałem w rogu. Ja pierdzielę, zaraz traczki dostanę tutaj. Jeszcze tutaj trzeba ich pozałatwiać. I jeszcze tego dziada w niebieskim ogniu. Dobra, zdechłeś.
Jest czysto. Mam jeszcze szybkość, więc czekajcie. Był dźwięk pojawiającej się skrzynki. Tak. <laughs> Zapamiętałem to, bo później się muszę do takich rzeczy cofać. Bo ta skrzynka pewnie wyskoczyła mi na mapce, że jest jakaś nowa. Ha! No, chyba go ciachnęły te dziwne ostrza, tak myślę. Poczęstuję was... Nie mogę was poczęstować duszami? Myślałem, że już mam ich tyle. Dobra. Muszę w końcu spojrzeć na mapkę, bo mam wrażenie, że jakieś przejście ominąłem. O, teraz mam duszę, chodźcie bliżej. Dobra, mamy to. Mapka ogólna. Tak, dobrze mi się zdawało, że coś tam jest. Niestety pod tą mapką nie widać, jakie mam chyba odkryte pomieszczenia. A nie. Widzicie, jak odkrywam to, to obramówki pomieszczeń robią się białe, a nie siwe. Tam jest niebieski klucz, wygląda trochę jak zamrożony jakiś. Ale najpierw muszę pozałatwiać tutaj tych wszystkich dziadów, żeby go wziąć. Ale gdzie ja go mam później zanieść? Nie, nie zabijajcie mnie jeszcze. Ja jeszcze potrzebuję żyć. Weźmy szybko ochronę. Tak, żeby za szybko mnie tutaj życia nie zabrały dziady. To wszystko? Tak. Skrzyneczka, bierzemy cię, dziadu. Szata dusza nie wygląda na mocną. Bierzemy ciebie i pewnie podejrzewam, że tam gdzieś będzie ten klucz pasował. Ale z drugiej strony nie wiem, co on może skrywać. Bo tam niby zaraz na początku, jak tutaj weszliśmy, były inne drzwi. Dawaj mi tego klucza z powrotem. Praktycznie... Wracaj tu. Praktycznie tutaj doszliśmy do końca. Tutaj są same puste zaułki i nawet tak było widać na mapce. Więc ja chyba ten klucz muszę zabrać do tych drzwi. A może te drzwi trzeba otworzyć tym kluczem? Bo w końcu nawet tego nie sprawdziliśmy. No, chyba muszę tam się z nim wrócić. I co my tutaj mamy? <gasps> To jest brama! Jej stąd nie widać, zobaczcie, jaka ciemna jest. Ja tylko widziałem tą taką obramówkę samych drzwi. Ale mnie tutaj oszukali. Dobra, i co nam się otworzy? Odkrywaj piwnicę. Opuszczona piwnica. To ja wiem, że tam jestem. Eksploruj. Mapka. Czy ja tutaj coś ciekawego, fajnego znajdę? Świnia się wystraszyła, spieprzyła gdzieś w drugą stronę zupełnie. Tutaj widzę, że impreza dzieje się na maksa. Poczęstuję was moimi wiatrami z odbytnicy. Aha, dobra, tutaj jest pusty zaułek. Nic nowego. Jak przestanie mnie to bić, to weźmiemy sobie żyćko. Tak, żeby go nie marnować. Wracaj, świniaku, dawaj mi to. Coś fajnego. Buzdygan. To coś się tak nazywa?
Pierwszy raz chyba taką nazwę słyszę. Mamy szybkość, to szybciej was dzięki temu załatwimy. W jedne śmierdzące gówniaki, szkieleciaki, pająki, które wyglądają jak z netheru. Trochę tutaj macie wiatr z odbytnicy. No, ile mam ciebie jeszcze szukać? Dobra, chodźmy tam jednak, bo w tym ukrytym zaułku może coś być ukryte. Zwykła skrzyneczka lub pustki tak naprawdę. Tak, w niektórych miejscach są takie kraty, zobaczcie, i puste pomieszczenia. I to mi tylko kojarzy się z jednym miejscem, czyli to są jakieś lochy w piwnicy. Ale jak na razie nic tam w środku nie jest ukryte, żadne moby czy coś. Co tam się tak świeciało na niebiesko? To ty byłeś? Aha, was tutaj pociachało. Kątem oka tak to trochę dziwnie wyglądało. Jak zupełnie coś nowego, czego jeszcze tutaj nie widziałem w tych minecraftowych dungeonsach. Uuu, nawet sporo tutaj było tych korytarzy. Czekajcie. Zostały nam... Tutaj jest pusto. Ta droga nam tak naprawdę została. Żyćko, ten dziad. Weźmiemy was tak. O, gdzieś się zablokowałem. Miało być szybciej, bo nie miałem z nimi walczyć, ale się zablokowałem. Na pewno dobrze. Nie, zaułek tutaj jest. Bierzemy cię z łuku, bo to lubisz najbardziej. Więc tam jest to. Czy ja tam byłem, czy ja przyszedłem z drugiej strony? Albo po prostu przeszedłem tutaj bokiem i tego nie zauważyłem. To są grobowce. Tak. Na bank to są grobowce. Jakieś tam napisy były na tych kamieniach. I co? Nic to ciekawego nie widać. No, mapka jak? Dywanik. Jest przejście, nie było nawet pokazane na mapce. Opuść... Jak opuść zapomnianą salę? Aha, i to tyle? Myślałem, że jakąś tam tajemnicę rozwiążemy, bo taki fajny klimacik był. Tajemniczości i tego typu rzeczy. Tu jest zamknięte. Czy przypadkiem tamta część nie należy do tej głównej misji, którą przechodziliśmy? Lepki strzały. Skoro dali zaopatrzenie, to chyba nie ma jeszcze końca. Takiego dużego portalu jeszcze nie mieliśmy. Zwycięstwo! No spodziewałem się czegoś tutaj lepszego w tej pobocznej misji, szczerze mówiąc. Pokonane moby 96%, pociski, które trafiły 100%, leczenie powalonych graczy nie ma. I jakieś fajne rzeczy dostaliśmy, coś czego nie mam? To jednak mam. Wracamy do obozu. Zdobyliśmy 12 poziom, nie, nie udało się. Coś tutaj macie ciekawego? Luksusowy, nie bardzo.
Tutaj jakieś artefakty, łuki. To mnie nie interesuje. I skoro już wszystko przeszliśmy z tych głównych i pobocznych misji, to dziękuję wam za oglądanie i za jakiś czas widzimy się w ukrytej misji, gdzie także nagram odcinek i wam pokażę jak odblokować tą tajemniczą misję, bo pewnie niektórym z was może to się przydać. Dziękuję za oglądanie, pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji, komentarzu i do zobaczenia.